Okej, ludziki, wybaczcie. To wygląda tak, że ten taki bardzo szybkie pciu, ciu, ciu na początku timelapse, który wystąpił, to był z powodu tego, że dźwięk mi się nie nagrał jakimś cudem, a chciałem wam przedstawić to, co nagrałem. Nie chciało mi się tego powtarzać za bardzo, jako że i tak już dość siedzę przed tym komputerem i myślałem, a zrobię tego timelapse'a, choćby dlatego, że jakimś cudem Audacity mi wywaliło. Nagrało się 8 minut materiału i wywaliło mi Audacity, więc pomyślałem, no ciul, no to przyspieszymy to leciutko, zobaczycie, co się stało, a ja po prostu was teraz za to przeproszę i tak właśnie robię. No i co? No i myślę, że kontynuujemy ten odcinek dalej, tak? Lecimy dalej, nie ma co. A tutaj walka dalej się toczy, tak wchodząc w temat. Oni dalej mnie atakują, chociaż oni tak gdzieś naokoło próbują chodzić, ale potem wracają. Tu nie wiem, co oni kombinują. Czy oni mają wojnę z... Zobaczcie, Sinozemnym ja nie pamiętam, bo to jest chyba Sinozemnym teraz. Chyba tak. Albo mają wojnę z Trapezuntem, czyli Bizancjum. Ja za bardzo się na tym nie skupiłem, tak więc nie wiem, ale... No ale zobaczymy. Tutaj budowałem drogę, ona się zbudowała, ale została przerwana przez miasto Kopenhaga i przez co muszę teraz iść i przebudowywać tą drogę. Co mi się nie podoba, ale już trudno.
Muszę przejąć to miasto. To kurde, żartów nie ma. Jak ja mam tą drogę teraz poprowadzić? Muszę ją jakoś tak prowadzić. Przecież on to zaraz się rozwinie i znowu mi zabierze tą drogę. Bez sensu. No dobra, coś będziemy kombinować zaraz. Nie chcę na razie z nim wojny. No dobra, następna tura lecimy. Następna turka. No i przypominam, że to jest odcinek wakacyjny, a o co chodzi w odcinkach wakacyjnych to, że będą trwały one krócej, o połowę krótsze, czyli jak trwały 30 minut, będą trwały po 15-12 minut. No i będą bez cięć, po prostu będą ciągle lecieć, tak jeden odcinek będę teraz nagrywał przez godzinę, jeszcze zostało mi tam trochę. Potem to po prostu potnę na małe kawałki, będę codziennie wrzucał tą cywilizację, jak obiecałem to 17, bo obiecałem, tylko odcinki będą krótsze, jako że no to są wakacje, ja wyjeżdżam na 10 dni i tak tutaj trochę wychodzę z taką pomocną, znaczy taką nie pomocną, a taką do ugadania ręką, ugodliwą, dogadliwą, coś takiego ręką. I próbuję tutaj zrobić właśnie tak, żeby to wszystko jakoś wyglądało tak, jak wam obiecałem. Więc nie ma obaw, odcinki będą się pojawiać, tylko po prostu będą krótsze, czyli będzie trochę mniej tego postępu w jednym odcinku. No ale myślę, że i tak będzie fajnie. Gwintowanie za turę, właśnie o tym mówiłem cały czas. Gwintowanie, silnik parowy, lot i mamy samoloty, rozumiecie? To samoloty mamy. Ciekaw jestem, jaki ruch mają samoloty, podejrzewam, że bardzo duży. Co mnie będzie bardzo cieszyć. <laughs> Ich jest tutaj naprawdę ogrom tych ludzi i oni cały czas będą chcieli mnie atakować.
Ήκουσα σε πρέποντα.
Odrzucam, nie przyjmuję żadnej pieprzonej ambasady. To tak, ich jest tu multum, ale wszystkim będzie trzeba zaraz wykosić, po prostu wyjebać ich z butów. Bo tutaj się rzucają na nas dość potężnie, ale mamy też dużo wojska, więc będziemy mogli. Oni nas w ogóle nie zaatakowali, więc rozwalamy to, rozwalamy to, rozwalamy to, rozwalamy to. Rozwalimy tu wszystko. Wszystko rozbijemy, wszystko. Mamy gwintowanie. Dobra. Zanim zajmiemy się gwintowaniem, no oczywiście, że wojsko zostało znalezione nie tylko tutaj, tylko pewnie gdzieś tam na zachodniej granicy. Zaraz tam podejdziemy. Teraz co obijamy? Na pewno zaatakujemy to. Tym zaatakujemy to. Tym zaatakujemy to. Tym zaatakujemy to. Tym się przeniesiemy tu, tym staniemy tu. Jeszcze to zostało. I tym zaatakujemy to. Próbujemy ich jak najbardziej osłabić, żeby im te wojska tutaj wszystkie się przestały tak uśmiechać. Bo im tutaj trochę się za dobrze powodzi. A teraz wam trzeba poprowadzić drogę naokoło dotąd. O, to już będziecie wiedzieć, jak to poprowadzić, widzę. To good. A wy macie drogę, to hejo, lecicie 104 na turę. No oczywiście oni nas dalej tutaj gnębią, nie chcą nam odpuścić. Wy się chowajcie tutaj, no chowajcie się. Wy zaatakujcie tych.
Miasto już atakowało, czy mogą jeszcze raz? To jest jakiś bug? Tak, jest bug. Tak więc dobrze, co to w ogóle my tu widzimy? Aha, tu jest ta cała Holandia, o ile dobrze mi wiadomo. No dobra, dobra. Tutaj kolejne ich miasto. No oni sobie na bardzo dużo pozwalają, żeby to mi się tutaj... Oni zbudowali chyba miasta w tych samych miejscach w sumie. Tu Kopenhagę i Kuopang. Niech budują. Dopóki mi się humor nie zepsuje, nie będę miał potrzeby na jakieś podboje. Jakiś chęć mnie nie złapie na podboje. A tutaj co to jest? To jest Holandia tutaj? Poważnie? Ona się tutaj się przeniosła? Nie, to jest jakieś pomarańczowe gówno. To jest pomarańczowe gówno, to jest Askia. No bank, nie, no Wilhelm to jest tam. A nie, tam jest Dariusz na górze. To może to być właśnie Wilhelm, Holandia. No być może Holandia. No tu obóz barbarzyńców. Jednostka bez rozkazów. Która? No coś się zacięło, to jest escape'ik. O, już się odcięło, zapiszmy może grę. Na gitarze 10, to nie ma problemu. I lecimy dalej. Następna tura. Lecimy nie zwlekając. Nie zwlekając. Oczywiście nasz generał leci, żeby pomóc nam na froncie, bo tutaj front jest naprawdę zażarty. W tym miejscu to nie wygląda aż tak strasznie, mimo że tych wojsk trochę jest, to ja ich niszczę tymi jednymi jednostkami, oni nic tu nie potrafią zrobić. A tu jest naprawdę ciężej, oni tutaj radzą sobie dość porządnie. No i walka z nimi nie jest taka prosta, jakby się mogła wydawać. No, niszczę mi kolejną artylerię, kolejne jednostki mi giną, co mi się nie podoba. Ci gdzieś tam uciekają. No trzeba załatwić tych na pewno. Tymi załatwię tych, może na jednego hita ich pocisnę, jak nie to na dwa. A te trzy i miasto zaatakuje tych, to oni zginą. Dobra, chyba tak zrobimy. No tylko ich moja tura. Te państwa miast naprawdę bardzo długo się teraz ruszają. Te wszystkie ich ruchy, jakieś traktaty, pokoje. To wszystko troszeczkę trwa, żeby się przetworzyło. No i dobra. To tak. Tymi atakuje. Albo nie, zaatakujemy tych. Może ich nawet zniszczymy. Ha, dobrze. Zatopieni. Alamusy dupa cicha. Raz, raz, raz. O, tych trzeba rozstawić. Raz. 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 Tak trzeba rozstawić i raz. Super partia. Kurwa. To zrobimy. Wykarczujemy to, żeby dostać trochę szybszą produkcję na kilka tur. Tu mają statki, to duże. To właśnie. Zakup. Ja tu miałem statka zakupić jakiegoś fajnego. Tylko nie wiem, co ja mogę. Galeas. Nie! Kobukson. Prawie Kupson. <laughs> Nie ma nic fajnego tutaj na razie. Musiałbym trochę polecić w technologię, żeby te statki, technologię tą taką statkową, żeby to jakoś fajnie wyglądało i coś się z tym robiło. No dobra, technologia wrze, że tak powiem. Wszystko idzie w dobrym kierunku, jednostka bez rozkazów. Nie macie kogo zaatakować, więc musicie po prostu czekać. No to się fortyfikujcie. No mieliście się fortyfikować. Aha, wy nie. Wy mieliście po prostu Następna tura. Nie, zwlekamy tutaj, lecimy na ostro.
Myślę, że mogę ich powoli kontratakować i chyba powinienem ich powoli kontratakować. Mam te 5 katapult i myślę, że to jest dość dużo. Dobra, to on sam się wystawił na śmierć. Tak, oni mają wojnę z Sinozemnym. A nie, to Bizancjum ma wojnę z Sinozemnym. Teraz dopiero mają wojnę z Sinozemnym. A ci podpisali pokój. Sinozemny z Dydoną. Same wojny, ludzie naprawdę. Komputer zaczyna teraz szaleć. Co podoba się, nie podoba, to zależy. Jak na to patrzeć. Silnik parowy już jest w drodze. Bardzo dobrze. Dobra, oni są ostrzeliwani. To na ostro. Wy się leczcie. Wy stąd wyjedźcie tutaj. Albo tutaj. Postawcie się. Oni to przeżyli, to jest coś niesamowitego. Mogę ostrzeliwać, to strzelajcie to. Tu mi mogę zaatakować? Mogę! Super. I zatopiliśmy jednostkę. Świetnie. Jest po nich. Gdzie tu jeszcze? Oczywiście tutaj pewnie mogę zaatakować. O, podjechali bardzo blisko katapultami i mają ich aż 5. Niedobrze. Ale myślę, że jakoś to wybronimy. No, na hita jedziemy jeden oddział, więc jest ok. Damy radę. Bez problemu. Jednostka bez rozkazów, która ta. Oczywiście dojedź do swoich jednostek, żeby tutaj się robić nam premię do ataku. Następna turka. Nie kisimy Turki. A, zaraz sobie zapiszemy grę. Harada się ciągle się ze mną spiera. Nie mogę mu dużo tego tolerować. Przykro nam, nie jesteśmy zainteresowani, chociaż możemy go zniszczyć bez problemu. Ale na razie nie gnębimy słabszych, jak to sami nas wszyscy wyzywają. Tu mamy węgiel. Ja chyba tam wysłałem jednostkę jakąś, by nam węgiel. Tak chyba.